Po raz drugi odbędą się dwa śluby w Bolesławcu. Śluby ludzi, którzy postanowili ten akt poświęcić naszemu miastu, symbolu naszego miasta, glinie. Robią to z pasją i z miłością do gliny. Zapraszam prezydenta miasta Bolesławiec, aby dokonał tego uroczystego aktu w mieście Bolesławiec. Pierwszym mieście na świecie, gdzie ludzie pomalowani w glinie pobiorą się. Witamy prezydenta. Szanowni Państwo, przy okazji chcielibyśmy też przedstawić Wam, dla tych, którzy nie widzieli, pierwszą parę z ubiegłego roku, która wzięła ślub jako glinoludy. To jest Magda i Marcin. Oni są z Wrocławia. Dzisiaj przyjechali na pierwszą rocznicę ślubu. Wielkie brawa dla Magdy i dla Marcina.
Serdecznie witam wszystkich, którzy przybyli na Bolesławiecki Rynek. A szczególnie witam Państwa młodych, witam rodzinę, witam wszystkich gości. Dzisiaj na Bolesławiecki Rynek przybyli z zamiarem zawarcia związku małżeńskiego pani Ewa Siwek i pan Bogdan Nowak oraz pani Iwona Justyna Kubielki i pan Ricky Zucker. Zaszczytną rolę świadków pełnić będą Weronika Anna Siwek oraz pan Wojciech Piotr Parada i dla drugiej pary pani Katarzyna Bis i pan Tobias Kre. Drodzy Państwo młodzi, połączenie się dwóch bliskich sobie osób w jedną rodzinę jest jednym z najważniejszych wydarzeń w życiu człowieka. Zawarcie związku małżeńskiego jest również wydarzeniem społecznym. Tworzy się nowa rodzina, która zgodnie z konstytucją znajduje się pod ochroną i opieką. Z chwilą zawarcia związku małżeńskiego rozpoczyna się nowy okres w życiu małżonków. Kodeks rodzinny i opiekuńczy stanowi, że zarówno mąż, jak i żona mają w małżeństwie równe prawa i równe obowiązki.
Zobowiązani są do wspólnego pożycia, wierności, wzajemnej pomocy i współdziałania dla dobra rodziny, którą przez swój związek założyli. Zawarcie małżeństwa polega na tym, że mężczyzna i kobieta wyrażają swą wolę zawarcia związku małżeńskiego przed kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego w obecności świadków przez złożenie zgodnych oświadczeń. Czy Państwo jesteście zdecydowani złożyć takie oświadczenie? Pani Ewa Siwek i pan Bogdan Nowak? Tak, tak, ja słyszałem. Pani Iwona Justyna Kubielkin i pan Ricky Cucher. W takim razie proszę wszystkich, którzy są na rynku, a którzy jeszcze nie wstali, proszę wszystkich o powstanie. Poproszę pierwszą parę młodą o powtarzanie za mną kolejno treści oświadczenia o wstąpieniu w związek małżeński. Pana Bogdana Nowaka proszę jako pierwszego, żeby powtarzał za mną treść oświadczenia. Świadom praw i obowiązków
Świadom praw i obowiązków
wynikających z założenia rodziny,
wynikających z założenia rodziny,
uroczyście oświadczam,
uroczyście oświadczam,
że wstępuję w związek małżeński z Ewą Siwek
że wstępuję w związek małżeński z Ewą Siwek
i przyrzekam,
i przyrzekam,
że uczynię wszystko, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było trwałe, zgodne i szczęśliwe.
że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było trwałe, zgodne i szczęśliwe.
Teraz poproszę panią Ewę Siwek, aby również powtarzała ze mną treść oświadczenia. Świadoma praw i obowiązków
Świadoma praw i obowiązków
wynikających z założenia rodziny,
wynikających z założenia rodziny,
uroczyście oświadczam,
uroczyście oświadczam,
że wstępuję w związek małżeński
że wstępuję w związek małżeński
z Bogdanem Nowakiem
z Bogdanem Nowakiem
i przyrzekam, że uczynię wszystko,
i przyrzekam, że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo
aby nasze małżeństwo było trwałe, zgodne i szczęśliwe.
było trwałe, zgodne i szczęśliwe. A teraz druga para. Ta para może się już pocałować. Tak, jeszcze raz dla fotoreportera. Dzisiaj się jeszcze nacałujecie.
Świadom praw i obowiązków
Świadom praw i obowiązków
wynikających z założenia rodziny,
wynikających z założenia rodziny,
uroczyście oświadczam,
uroczyście oświadczam,
że wstępuję w związek małżeński,
że wstępuję w związek małżeński
w związek małżeński z Iwoną Justyną Kudielkin
z Iwoną Justyną Kudielkin
i przyrzekam, że uczynię wszystko,
i przyrzekam, że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo
aby nasze małżeństwo było trwałe, zgodne i szczęśliwe.
było trwałe, zgodne i szczęśliwe. A teraz poproszę panią Iwonę Justynę Kudielkin, aby powtarzała za mną treść oświadczenia. Świadoma praw i obowiązków
Świadoma praw i obowiązków
wynikających z założenia rodziny,
wynikających z założenia rodziny,
uroczyście oświadczam,
uroczyście oświadczam,
że wstępuję w związek małżeński
że wstępuję w związek małżeński
z Ricky Cucher i przyrzekam, że uczynię wszystko,
z Riki Cucher i przyrzekam, że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo było trwałe, zgodne i szczęśliwe.
aby nasze małżeństwo było trwałe, godne i szczęśliwe.
Możecie również. Teraz już może. Wobec zgodnego oświadczenia obu stron złożonego przede mną oraz w obecności świadków ogłaszam, że związek małżeński między panią Ewą Siwek i panem Bogdanem Nowakiem oraz między panią Iwoną Justyną Kudielkin i panem Ricky Cucher został prawnie zawarty. Drodzy Państwo, za chwilę dokonacie wymiany obrączek. Gdy spojrzycie na nie, nie wolno płakać, bo glina się rozmarzy. Gdy spojrzycie na nie, niechaj zawsze przypominają Wam tę chwilę, niech będą symbolem zgody, wierności i trwałości Waszego małżeństwa.